W czwartek 15 sierpnia w Górze Ropczyckiej ósme Gminne Święto Chleba. Impreza na stałe wpisała się w kalendarz lokalnych wydarzeń. Od lat gromadzi tłumy widzów, między innymi za sprawą zapraszanych gwiazd disco polo. Rezerwujemy zespoły, które zdają u nas egzamin, tłumaczy sołtys Góry Ropczyckiej Stanisław Bochenek.
Zespoły disco polo bawią fajnie ludzi, przyjeżdżają ludzie na te zespoły. No i my w tym kierunku idziemy i także nie będziemy tutaj na razie nic zmieniać, ale żeby nie było tylko, że jedną grupę uszczęśliwiamy, to mamy teraz i zespół Jana Wojdaka z zespołu Wawele i Achaju Fusion z Boliwii.
Gwiazdą wieczoru tegorocznego Święta Chleba w Buczynie będzie zespół Kamasutra, znany z takich piosenek jak Do nieba bram, Będę tylko twoja i Porwij mnie. Koncert zaplanowano na 20:30. Wstęp na imprezę jest bezpłatny.
Pragniesz coraz mocniej mnie, wariujesz, ja to czuję i ty też to czujesz. Wahasz się i bronisz się, dlaczego? Chyba ci odwagi brak do tego. Chciałbyś zdobyć moją duszę i serce, zrób to dziś i nie mówmy już więcej. Słowa w czyn zmień i niech tak się stanie, niech zaskoczy słodko nas to kochanie.
Bawimy się w Górze Ropczyckiej na obiektach szkoły i częściowo Parku Buczyna. Dojazd od Sędziszowa do Góry Ropczyckiej do szkoły.
W programie pikniku są również występy zespołów działających w Sędziszowskim Domu Kultury, dzieci z przedszkola i szkoły podstawowej w Górze Ropczyckiej oraz mnóstwo atrakcji dla najmłodszych.
Trzy zjeżdżalnie mamy, basen z piłkami i alpaki dla dzieci. Są to takie miłe zwierzątka nie do ujeżdżania, ale do zabawy, do robienia zdjęć, do przytulania się, także że to jest taka nowość.
Święto Chleba nie mogłoby się obejść bez warsztatów jego wypieku.
Będziemy piec chleb na wolnym powietrzu, począwszy od warzenia mąki, poprzez dodawanie ciast, mieszanie, wkładanie chleba do pieca i częstowanie potem wypieczonym chlebem wszystkich, którzy będą chcieli go skosztować. Po głównej tym wypieku mieszkańcy będą mogli sobie sami jeden chleb upiec właśnie w ten sposób.
Każdego roku w organizację Gminnego Święta Chleba włącza się wiele osób i instytucji.
Jedna, dwie osoby nie dałyby rady tego zorganizować. U nas na wsi już tradycyjnie Miejsko-Gminny Dom Kultury, Rada Sołecka, Ochotnicza Straż Pożarna, Rada Rodziców, Koło Gospodyń Wiejskich, Stowarzyszenie Buczyna. I to są ludzie, na których można liczyć, którzy przychodzą chętnie, chętnie się udzielają i efekt wychodzi taki, jak wychodzi.
Honorowy patronat nad piknikiem objął starosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego i burmistrz Sędziszowa Małopolskiego.
W imieniu swoim organizatorów serdecznie zapraszam na 8. Święto Chleba w Parku Buczyna, które odbędzie się 15 sierpnia. Rozpocznie się o godzinie 16. Główną atrakcją będzie zespół Kamasutra, która zaśpiewa u nas o 20:30. Serdecznie wszystkich zapraszam.
Błądzisz palcami po moim ciele, aniele, aniele. Zmysły moje tak pobudzone, cała płonę, cała płonę. Dotykaj mnie, tego dziś chcę, rozkołysz mnie, tego dziś chcę. Dotykaj mnie, tego dziś chcę, rozkołysz mnie, tego dziś chcę. Zmysły rozpalone, do granic pobudzone, zapach twego ciała, on tak na mnie działa. Dotknij trochę niżej, przyjrzyj mi się bliżej, całuj mnie też tam, gdzie drzwi do nieba bram. Oh, yeah, yeah, yeah.
Gminne Święto Chleba w Parku Buczyna w Górze Ropczyckiej współfinansowany jest ze środków Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich w ramach programu operacyjnego na lata 2018-2020. Początek pikniku godzina 16.